Cześć dziewczyny! Witam Was, to już chyba dwunasty odcinek Talerza Zdrowia i naszych łowów odporności na talerzu. Ja oczywiście kombinuję i wymyślam i dzisiaj mam dla Was coś niebywale ciekawego. Mianowicie dzisiaj w roli głównej wystąpi kasza gryczana. Jej partnerem będzie kefir, buraki, ogórki, to wszystko, co idzie z kaszą. No to bierzemy się do roboty. Powiem Wam, co ja dzisiaj dla Was wymyśliłam. Oczywiście przyrzekam Wam, że cokolwiek nie wymyślę, to najpierw robię, próbuję i patrzę, czy to się daje Wam zaprezentować. Obiecałam Wam chyba dwa odcinki temu, że pokażę, jak zrobić irlandzki chlebek na sodzie. Ja go nigdy nie robiłam, to jest nieprawda, bo go zrobiłam kilka dni temu, żeby zobaczyć, czy on się nadaje do jedzenia. Dziewczyny, on mi w ogóle nie podpasował. Ni to chleb, ni to ciasto. Ja wam się, ja się z wami tym przepisem nie podzielę, bo mnie ten chleb na sodzie nie przekonał i będziemy poszukiwać jednak rozwiązań z zakwasem albo z drożdżami, co jest dowodem na to, że nie chcę was oszwabić. Ale co my mamy dzisiaj? Mamy fantastyczne rzeczy. Na pewno jest wśród was wiele zwolenniczek kaszy gryczanej z jajkiem sadzonym, prawda? No, pewnie bym usłyszała teraz chór. Tak, ja to danie dzisiaj zrobię, ale w całkiem nowym wydaniu. Otóż ja mam tutaj, zgadnijcie co, jak konia z rzędem kto zgadnie. Kaszę gryczaną, oczywiste, ale na czym ugotowaną? Słuchajcie, ja ugotowałam kaszę gryczaną pół na pół wodę z sokiem z ogórków. Czyli jeżeli miałam szklankę kaszy, to ugotowałam ją na szklance wody i szklance soku z ogórków. Nie trzeba jej wtedy słodzić, bo kwas z ogórków już jest solanką, więc uzyskujemy fantastyczny smak kaszy gryczanej. Wpakowałam tu jeszcze łyżkę masła, bo kasza lubi tłuszcz, trochę pieprzu i ugotowałam. Jak gotowałam to po raz pierwszy, to byłam sama zadziwiona, co z tego wyjdzie. Ta kasza jest fantastyczna. Nabrała pazura, ta sól z tego kwasu z ogórków wchłonęła się cudownie do kaszy i kwas spowodował, że ona nie jest mdła, więc się nada nam, uwaga, do sałatki. A dlaczego będziemy jeść kaszę gryczaną na zimno? Bo ona podobnie jak ziemniak, oprócz wartości mineralnych zamienia się w prebiotyk na zimno, ale my ją załatwimy, bo my do tej kaszy gryczanej dodamy probiotyk, czyli ogórek kiszony, Dodamy sobie betaninę, antocjany, przeciwutleniacze, czyli nasz najzdrowszy na świecie burak i zrobimy jeszcze do tego fantastyczny sos chrzanowy. To jest chrzan mojej roboty, przepis w książce Opowieści ze smakiem. Kto z nas nie lubi na przykład kaszy gryczanej z buraczkami i do tego zrazików w sosie chrzanowym? To wszystko będzie w jednym. Jedziemy, dziewczyny. Ja Wam dzisiaj jeszcze dodam do tego bardzo apetyczny napój, który ja bardzo lubię i Wam gorąco polecam. No to cóż, mamy tutaj kaszę gryczaną ugotowaną na soku z ogórków. Polecam, proszę się nie dziwić. My teraz posiekamy sobie upieczone buraki. Jak wiecie, moja ulubiona metoda y, buraków, ale w ogóle wiecie co? Wiecie co? Ja chyba w ogóle przestanę robić te programy. Dlatego, że jeżeli jest na naszym filmie sześćset siedemset osób, a ja widzę trzydzieści udostępnień, to mi się płakać chce. Udostępniajcie, proszę Was, nie damy rady pokazać tego programu światu bez Was. Ja sama niewiele zrobię. Udostępniamy, lajkujemy, komentujemy, niech się dzieje. No dobra, już Was obsobaczyłam, jedziemy dalej. Kroimy buraczki w elegancką, drobną kostkę. Ja wzięłam tutaj, o, tu jest twardy koniec buraków, ale ja wzięłam sobie jakiś oszalały nóż. O, dobra. Kroimy buraki w taką kostkę jak na sałatkę jarzynową, może być trochę grubszą, i wrzucamy do kaszy. No jeden buraczek to będzie przymało. Posiekamy sobie jeszcze jeden zgrabniutki, zobaczymy, gdzie on ma tą czuprynkę, to odkroimy i jedziemy znowu na pół, hop, hop. Ja myślę, że do tej ilości kaszy gryczanej te dwa buraczki nam wystarczą. No niech mi ktoś powie, że kasza gryczana i buraczki to nie jest dobry zestaw. Mamy kaszę gryczaną z buraczkami. Co robimy? Probiotyk. Kasza prebiotyk, buraki samo zdrowie, to już wiecie. I mamy jeszcze nasz naturalny prebiotyk, czyli ogórki kiszone, których my nie będziemy obierać ze skóry. Traktujemy je podobnie jak buraczki, czyli traktujemy je w kosteczkę. Ja bym dała jeszcze jeden ogórek. Proszę bardzo. Paseczek, kosteczka. I mamy taką samą formułę, jak przed chwilą przerobiłyśmy w nią buraki. Hop, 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 hop. Ogórki mamy pokrojone.
Wrzucamy ogórki do naszej kaszy gryczanej, która się już zdążyła zaprzyjaźnić z sokiem z ogórków. Wymieszamy to wszystko, tak trochę, żeby się zmacerowało. I zrobimy teraz sos. Ja mam taki kubeczek do sosów z zakrętką, do którego wlewam sobie składniki sosu, a później zmieszam. Do sosu dodajemy oliwę z oliwek, tak trochę, ja nie umiem Wam powiedzieć dokładnie ile. Wrzucamy do tego, no ja lubię taką, powiedziałabym, hojną łyżeczkę chrzanu. Wlewamy do tego mój ulubiony siuwaks, czyli ocet jabłkowy pełen probiotyków, prebiotyków, witamin i jeszcze mnóstwa bogatych rzeczy. No i oczywiście co? No i do tego sosu porządną porcję miodku. Dzięki miodkowi on uzyska przefajny, mój ulubiony, słodko-kwaśny smak. Chrzan mu doda pazura, a przy okazji zjemy bez żadnej obróbki termicznej samo miodowe bogactwo, czyli jak już wiecie z naszego dziesiątego odcinka, cukry dużo łatwiejsze do strawienia niż na przykład skrobia. I co my teraz robimy? No otóż zaczynamy tańczyć kukaracze. Tak, czyli jak barman, zachowujemy się jak prawdziwy barman i szejkujemy ten sos miodowo-chrzanowy. Zaraz zobaczymy, jak on nam tutaj smakuje. No, zrobił mi się za kwaśny, więc jeżeli mi się zrobił za kwaśny, to dodaję oliwy z oliwek i czego? Miodu, ale jak dla mnie jest też za mało chrzanowy. Ja po prostu każdy sos przed zalaniem, jak komponuję, to patrzę, jak smakuje i jak jest ok, to daję, a jak jest nie ok, to po prostu go dalej dosmaczam. Zakręcam mój shaker. Bardzo dobry patent, to można robić po prostu w zwyczajnym słoiku. Ja na okoliczność estetyki naszego programu mam taki kubek, to może być zwykły półlitrowy, czy nawet mniejszy kubeczek. Uwaga! Polewamy naszą sałatkę buraczano-gryczaną sosem miód, oliwa z oliwek, ocet jabłkowy i chrzan. Pamiętajcie, że tego sosu powinno być sporo, bo kasza go wchłonie. Co my tu jeszcze damy? Hmm. Zgadnijcie. Piperydyna i kurkumina, bo to już jest nasz nawyk, ten duecik. Co my teraz robimy? Mieszamy tę kaszę z sosem i wszystkimi jej składnikami. Bardzo proszę. Gotowe. Prawie gotowe. Trzeba jeszcze trochę pomieszać. I co ja zrobię? Oczywiście spróbuję.
Super. Fantastyczne. Kasza na soku z ogórków. Samo zdrowie. Sałatkę mamy gotową. My teraz sobie do tego dania, jakim jest ta sałatka z kaszy gryczanej, przezdrowa, obłędnie zdrowa, zrobimy bardzo zdrowy, fajny napój, który ja osobiście bardzo lubię. Na, po, podstawą tego napoju będzie kefir, ale on jest za gęsty, żeby go pić. W związku z tym, a ja potrzebuję napój, a nie taki budyń kefirowy. Rozcieńczymy kefir wodą, po prostu wodą mineralną. Dodamy do niego trochę soku z ogórków. Soku z ogórków i to nie koniec, bo on jeszcze jest za mało zdrowy probiotycznie. My jeszcze do niego dodamy zmiażdżony czosnek. O, czosnek mi się już pięknie rozłupał, ja go już tym wielkim nożem obiorę. Wpakuję go teraz w wyciskarkę do czosnku. O, i wycisnę ten czosnek do naszego, do naszej mieszanki wody, soku z ogórków i kefiru. Proporcje wody, soku z ogórków i kefiru są dowolne. Pamiętajcie, że sok z ogórków jest słony. Ja do tego dorzucę oczywiście co? Pieprz pod znaną nam postacią piperydyny. No i oczywiście żony pieprzu, czyli kurkumę z bogactwem kurkuminy. Tutaj jeszcze można dodać chili, oregano, co chcecie. Ja mam takie urządzenie, ale to można zwyczajnie zblendować po prostu takim ziu blenderem. Ja mam urządzenie, które używam właściwie na okrągło. Uwaga, teraz będzie trochę hałasu. Hop! Jest zblendowane i ja ten napój wlewam do szklanki. Ja go spróbuję z tego cudownie ogórkowo-pieprzny kefir. No i z czym my teraz podamy tę kaszę? Podamy ją z jajkiem sadzonym. Rozgrzewamy na patelni tłuszcz, masło klarowane i poczekamy, aż ono się przez chwilę rozgrzeje na patelni. W tym czasie przypomnimy sobie, dlaczego będziemy jeść jajko sadzone. Otóż mówię Wam od pierwszego odcinka, że używamy do moich przepisów tak dużo jajek, ponieważ jajko to jest najłatwiej przyswajalne białko. Ale jajko ma tym większą przyswajalność swojego białka, im jest obrabiane w wyższej temperaturze. Więc najmniej przyswajalnym białkiem jest jajko na miękko. Potem mamy jajko na twardo, a najlepiej przyswajalnym białkiem jest jajko sadzone, ponieważ jego obróbka następuje w najwyższej temperaturze. Tamte się gotują, A to przepięknie skwierczy. Ja niestety już nie mam źródła jajek wiejskich, w związku z tym korzystam z jajek z hodowli z wolnego wybiegu, które mogę kupić w sklepach. No niestety ja widzę różnicę. Tutaj jak widzicie, to już nie są jajka moje ulubione gospodarskie, no ale jest jak jest, wszystko mamy trochę, trochę inaczej. Zobaczmy, czy nam się rozgrzał ten tłuszcz na patelni, bo tłuszcz na jajka sadzone powinien być dosyć skwierczący. To on taki bardzo skwierczący nie jest. Ja Wam kiedyś pokazywałam, jak sprawdzić, czy tłuszcz jest wystarczająco gorący. Bardzo pięknie sprawdza się drewnianym przyborem. To może być drewniana łyżka, to może być drewniana łopatka, wszystko jedno. Jeżeli do patelni, na patelnię, gdzie grzeje się tłuszcz, przytkniemy drewnianą łyżkę i nie rozchodzą się od niej bąbelki tak jak teraz, to tłuszcz jeszcze nie ma wystarczającej temperatury do smażenia. Będziemy więc chwileczkę czekać i zobaczymy. Jeszcze moment, już idą maleńkie, o, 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 widzicie? Zaczyna się bąblować. Moja wskazówka już mi podpowiada, że niebawem będzie można te jajka wbijać. My będziemy jajka robić, ponieważ mamy je nieznanego pochodzenia, to będziemy je robić po bożemu, czyli najpierw je wyłupiemy na miseczkę, a dopiero potem, jak widzimy, że jest świeże. Jajko jak jest świeże, to białko się nie rozlewa. Widzicie, to białko ma kształt. Dopiero z miseczki włożymy na patelnię. Skwierczy? Skwierczy. To samo zrobimy drugim, z drugim, bo to dzisiejsza kolacja. Moja i Zbyszka. O, piękne, nie zbóg. Wrzucamy jajko na patelnię. Mamy też wtedy pewność, że ono nam się nie rozwali żółtko o dzioby skorupki, jak będziemy robić. Więc na jajka sadzone spróbujmy delikatnie najpierw wbić jajko na miseczkę. Jajka, jajka sadzone i w ogóle jajka, jeżeli solimy, to solimy na samym końcu przed podaniem dania, ponieważ jajka są, robią się wodniste, jak są solone w jajecznicy na początku czy w jajkach sadzonych. Proszę bardzo. Ja akurat lubię takie jajka sadzone dosyć luźne. Wy oczywiście możecie sobie je smażyć dowolny czas. Jajka sadzone mamy gotowe. Zdejmiemy z ognia i teraz nakładamy. To jest cudowny moment. Nakładamy, słuchajcie, naszą kaszę zdrowotną, prebiotyczno, probiotyczno, buraczano, witaminową.
Do tego wrzucamy, może być po jednym, może być po dwa, może być po trzy, jak kto lubi. Jajeczko sadzone, ono tutaj mi się pożeniło, ale już je rozdzielam. Proszę bardzo, jajeczko. Proszę bardzo, jajeczko. Ale nie solę. W związku z tym, co nasypię na jajko? Nasypię na jajko pieprz. Czemu to robię ręką? Bo będę sypać z wysoka, bo nie będę tego mieszać. Jeśli pieprzymy dużą, płaską powierzchnię, a chcemy to zrobić równo, to musimy pieprzyć z wysoka. Bo jak ja bym tą łyżeczką nasypała, to bym w jednym miejscu miała takie puf, po prostu górę pieprzu. Ja jeszcze na to wsypię mieszankę ziół. Proszę bardzo. Mieszankę ziół i żeby było ładnie i żeby wszystkim estetyka, wszystkich estetyka była zaspokojona, to ja akurat dorzucę tutaj jeszcze tak dosyć swobodnie ćwiartki pomidorka. Proszę bardzo. Napój, kefir z sokiem z ogórków, pieprzem, czosnkiem i kurkumą. Sałatka z buraka, ogórka kiszonego i kaszy gryczanej gotowanej na soku z buraków. Najłatwiej przyswajalne białko, bo smażone jajko sadzone i dla ozdoby pomidorek. No to dziewczyny, na zdrowie. Pozdrawiam Was, udostępniajcie! Pa!